Ja mam piękny poranek, 10, jest 17. Wzniesienia Łódzkie. Jestem też jakieś 15 metrów nad poziomem gruntu i też na górze. Tutaj w tym kierunku gdzieś są Brzeziny za kilkanaście kilometrów. No, takie pagórki powiedzmy. Ale jest fajnie. Za mną już jest równina na górze, więc nie ma co pokazywać. To jest dolinka. Trzymajcie się wszyscy. Pozdrawiam ciepło.